Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a ze mną dzisiaj jest Piotrek.
Yy, tak, witam bardzo serdecznie.
Y, W dzisiejszym odcinku to trochę nietypowo, bo będziemy sobie robili ranking wszystkich broni chyba, no coś tu wszystkich nie ma, to się w montażu dodam. To jak oceniasz łuk? Moim zdaniem łuk powinien być gdzieś nisko.
Ja bym dał, ja bym dał na C.
C, tak po środku? Dobra.
No w sensie dobry jest, ale no, jakoś tak łuk ma, mało skillowy.
No mało... Dobra. Burst Rifle. Ja bym to dał...
Ja bym go dał na D.
No ja z niego nie korzystam, nie lubię go za bardzo. Piła.
Nie korzystam, ale no piła też bym tak po środku dał gdzieś, koło tego, albo D, albo C.
Piłę po środku. D, bo mało korzystamy. Exogun. Exogun jest...
Tu już, tu bym dał, tu bym już dał,
On, on jest spoko, ja bym dał ta, coś, coś, coś między tym bym dał.
tu bym już dał na B.
B?
A.
No to niech będzie B. No to, no to jest chyba ten, ja bym to, ja bym to chyba tu dał nawet. Te re, ręce są giga O P moim zdaniem.
Ręce musimy się zastanowić.
Ja bym musiał...
Albo dobra, po kolei lecimy. No to dobra, ja bym dał na B.
Ja bym musiał właśnie tak. Przecież są lepsze rzeczy.
No to mówię na B. B albo A.
No to B. Flamethrower. No mi się wydaje, że tu, no mi się, tu albo tu czy tu.
No nie ma, nie ma co tu rozmawiać. No myślę, że na górę to jest jedna z lepszych broni przecież.
No, no to S tier. Flare, flare gun. Mm.
No ja bym dał tu też na B.
B. Czy to jest aż tak? Dobra, no B. Flashbang kiedyś byłby lepszy, bo był nieskończony, a teraz to szczerze C max bym dał chyba. Kiedyś jak on był...
Pamiętaj, nie, to nie mój ranking, ty też musisz oceniać, czy się też zgadzasz. No Flesza też bym dał na takie D już.
No właśnie tak myślę, no.
Jest O P, ale nie jest nieskończony.
Kiedyś byłby gdzieś pewnie tu na B, ale teraz jak on ma dwa pociski, to ja E, ja gdzieś tutaj bym go dał chyba. Tu, tu.
No.
C, D. Chociaż w porównaniu, w porównaniu do piły, czy on będzie lepszy niż piła?
No to wybierz.
W sensie taki sam jak piła.
No na równi, no możesz dać.
Freeze Ray. No to mi się wydaje, że szczerze on nie jest jakiś dobry.
Mm, no.
Jak, jak flashbang, jak flashbang jest tutaj szczerze, to jest się zastanawiam, żeby tego tutaj nie dać szczerze. Jak flashbang jest tam.
Tutaj no kiedyś jak grałeś cały czas, ale no spadło. Do dupy teraz jest, no też bym dał.
No bo tutaj raz nie trafisz, nie masz na przykład noża albo nic, albo tylko ciebie padniesz, no to mi się wydaje, że F.
No jakby było nieskończone, byłoby na A albo B, ale
Nie no, nawet na, niekoniecznie nieskończone, ale chociaż nie wiem, dwa pociski to już byłoby lepsze, to już byłoby porównane do, do flasha jakkolwiek. Dobra, granatnik, szczerze, gówno to jest.
no.
On jest zrobiony jakiegoś tam play, może tam dwóch pytów na mapie na dockach, ale tak to ogólnie
Nie no, no nie jest, nie jest aż tak do dupy, ja bym dał na B.
B?
Bo to serio ma duży zasięg ma, żeby trafić headshota.
Jak musisz w niego trafić, no szczerze moim zdaniem Moim zdaniem flara jest C, myślę.
No to na C dajmy, dobra, na C dajmy.
Granat.
No.
Wydaje mi się, że to będzie takie C.
No ja bym dał to już na B.
B?
No bo rzucisz na arenie, trafisz.
No plus jest taki, plus jest taki, że możesz ten.
Kilowy jest, możesz fajnie latać. No to daj na C. W sumie racja. Gadamy tu o takich tych, no to daj na C.
Nie. Nie no, w sumie on tutaj dzięki temu możesz też do góry latać i tak dalej, nie? Możesz... Dobra, B. <laughs>
No to fajnie. No.
Handgun.
Ja bym dał handguna na A.
A?
No. Handgunem często gram.
Biorąc pod uwagę, że...
Historia czasu nie. No dajmy, ja bym dał na, ja bym dał, skoro tak pośredni, to ja bym dał na B.
Nie, moim zdaniem A na B. Tu jest flara, no to może być B moim zdaniem. No katana to bym zaraz się pomiędzy A albo E, to nie ma innej opcji, tak? To jest...
No, katana nie jest spoko, zawsze są inne rozwiązania na flamethrower, no na przykład, no to na, ja bym dał na A.
Dobra, no ale no... No, no dobra, nie będzie A. No to raczej tu.
No, nie ma co się zastanawiać.
Nóż.
Albo S, albo A.
Nóż, no biorąc pod uwagę po tych wszystkich moich wideo.
Te levar ao céu, vou te catucar e fazer o Adel, Adel.
To gra, tak?
No, no, oceniamy nasz ranking, tak według nas, to według nas najlepsze.
No to, no to chyba A bym dał.
Ale szczerze. A? Myślisz? Ja na przykład, ja na przykład przez to przestałem już z tego noża w większości grać.
No, w sumie, w sumie no D, takie bardziej, no na B daj.
B, no, mam strasznie dużo na B. Medkit, no to, no to pff, nie ma co ten. Medkit to jest giga O P.
No. Minigana, a bym dał na A.
Eee, minigun. A? Minigana, do katany go porównujesz, tak? Do katany porównujesz minigana.
Tak.
Przecież to nie ma porównania do tego, ja bym dał B.
No to daj B. Pozwalam.
Mołotow.
No tu też bym dał na, ja bym tu dał na C akurat.
A? C. Mołotow ma być w poró-, Flara jest tutaj, a Mołotow jest gorszy od Flary.
No daj na B. W sumie często gramy i tym, i tym, i ło-, razem się łączy fajnie, to niech stanie na tym samym.
Paint...
No i paintball bym dał na A.
Paintballa ty nie masz. Paintball jest A, no. Rewolwer. Jak oceniamy rewolwer?
Mm.
Rewolwer jest spoko, ale... Czy są lepsze bronie od niego, szczerze? Od rewolwera są lepsze bronie.
Dałbym na B.
Na ile?
No, no, e, no kurde. <clears throat> Dałbym na C.
No tak po środku. R P G.
No takie D, fajne do klipu.
No D?
No.
No nie będzie. No to, to, to jest chyba prosty wybór, no raczej no to jest giga O P.
Fajne do latania. No, no właśnie.
Shorty.
Shorty. No to bym dał na C akurat.
Shorty'ego na C.
Zamrozisz kogoś, dwa szoty i go nie ma.
Freezer <laughs> jest tutaj.
No to daj na D.
<laughs> Ale czy on jest tak dobry jak Flashblink w takim razie?
Hmm?
Czy możesz porównywać Shortego do flashbang? Do flasha?
Mm. Tak.
No niech ci będzie. Shotgun.
Porównując to na telefonie, co grałem, no.
No bo na telefonie mamy coś zbugowanego.
A ja?
No to, no to nie ma opcji.
No dobra, zgadzam się z tobą.
To musi być, to jest O P giga. Dalej, Smoki.
Ja bym dał na D.
Flasha masz na D i chcesz tam dać Smoki obok niego.
No czekaj. Smoke, no w sumie racja, na F bym dał.
Smoki nie mogą być wyżej niż, nie mogą być nawet... No dobra, snajperka, no nie ma za bardzo nic do gadania, nie?
Nie ma co tu rozmawiać.
Snajperka Snajperka też jest jeden z prostych wyborów.
O czym tu dyskutować?
Dalej. To.
Mm.
D. C. No B raczej nie, no jeżeli mamy takie...
Chyba C bym dał, C bym dał.
No to, to jest... To czasami możesz te triki porobić, a tam mało kogo z niego zabijesz. Czy ja tam ten... No tak trzynaście.
No, to bym porównał do D.
No... No tak trochę w sumie.
No i Uzi bym dał też na D.
Uzi na D.
No straszny odstrzał ma na boki.
Ma... Tu masz to.
No tak, no to no, prawie ta sama podstawa.
Chyba, że, chyba, że to damy wyżej, bo to moim zdaniem nie ma, nie, nie na to, ale też jakby jak to jest tutaj, tego to, to jest lepsze niż... Kur... Kur... <laughs> Moim zdaniem, yy, jak już to porównywać, to moim zdaniem chyba to jest lepsze.
Ja bym dał na D bez żadnego zmieniania.
No, to jeszcze zostały nowe bronie. Jakie tam są nowe bronie?
No i potem masz trąbkę tą taką.
Trąbka.
No ja bym trąbę dał na C, ona nie jest jakoś super dobra.
Trąbkę. Trąbka na C.
Tylko szybki jesteś.
No to może być trąbka na C. Co tam jeszcze jest?
No tarcza.
Tarcza. Szczerze? Tarcza nie działa ci na przykład na tą rzecz. Na to też nie działa. Na to nie działa. Na to, no na kilka rzeczy nie działa, tak? Na snajpę jest, na, na snajpę jak gra to jest dobra. Ale na przykład jak ktoś ma
To ja bym dał na C.
C, no to niech będzie C.
No.
Ten, te, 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 te takie kunai, co to jest? Ja bym to dał szczerze chyba na B.
Na B?
B, A, coś tego typu. Na pewno
Ja bym dał na C.
T, a dzięki nim masz double jump i mega szybko biegasz, więc wiesz.
Ja nie- No ale no, no, ja bym dał ze swoich...
I biją.
ty- No to na B, jak mówisz A albo B, no to na B daj.
No. Te, ta, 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 ko, te, ta, taki topór, coś tam, to jest moim zdaniem.
Tak.
Ja, jak to?
Useless. Ja bym F dał.
Useless F, no to F. Coś jeszcze jest?
No to pistolety energetyczne.
O, to jest chyba na A.
A. No, no one będą A. Ale jest to ta druga, ten taki, ten, ten, ten Energy Rifle, to B chyba bym dał.
No wiem.
To moim zdaniem pistoleciki są lepsze chyba.
Też bym dał B.
No. Coś jeszcze jest?
No i jeszcze to, ta, ten, ten, ten C, C cztery.
C cztery. Y, widziałeś place, jakie ludzie robią z, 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 z tarczą, że se...
Wiedziałem. R, R P G, potem w locie rzucają T, potem z double.
A nie, mi chodzi o coś, mi chodzi o... Jest jeszcze to, jest to, o czym ty mówisz. I jest jeszcze takie, że ludzie se biorą, rzucają sobie C cztery na tarczę i potem podbiegają do ciebie i cię wysadzają.
No, tego nie widziałem.
Widziałeś to czy nie? Chłopie, oni normalnie jesteś w stanie położyć to jakby na tarczę na siebie, biegniesz do kogoś, biegniesz i się wysadzasz.
No i jeszcze kusza. O, kuszę zapomnieliśmy.
Jak w sensie do kuszy, do kuszy trzeba mieć dobrego aima, bo jak trafisz w ciało, no to trochę do... Jak, jakby, biło, jakby, jakby była pięćdziesiąt, to byłaby B tierem, ale jak już bije trzydzieści siedem i pół w ciało, to moim zdaniem C.
Ja bym dał na C. Ja też.
No, to wszystko.
No, no to, to wszystko.
A my będziemy... Zobacz, napiszcie w komentarzu, czy z nami zgadzacie. A my widzimy się w kolejnym odcinku, no i cześć.
Elo, elo, elo.